Hej, siemaneczko, moje kochane mordeczki, z tej strony oczywiście Patryk Taksi Z R T Malinowski, a to jest Daily Vlog numer dwa. Dlaczego Daily Vlog, a nie Keto Vlog? Ponieważ nie jestem już na diecie ketogenicznej, właściwie to z tego powodu.
I chyba na tym zakończymy naszą keto dietkę.
Tak jest, mordeczki kochane. No i słuchajcie, ale to wyjaśnię wam już w przyszłym Daily Vlogu. Dzisiaj, słuchajcie, zajmujemy się odrębnym tematem kompletnie, mordeczki, także jeszcze o tym nie myślcie. Słuchajcie, dzisiaj jest dwudziestego lipiec, czyli premiera Xiaomi Mi Band pięć. Ja, słuchajcie, jestem użytkownikiem Mi Banda cztery już od dłuższego czasu, więc postanowiłem, że, słuchajcie, sprawię sobie piątkę, ponieważ, słuchajcie, e, mi jest to potrzebne, słuchajcie, i jestem już przyzwyczajony e, do, e, do tego smartwatcha, dlatego, mordeczki, za chwilę udajemy się na stronę i będziemy go, słuchajcie, snajpić. Premiera jest o godzinie dziewiątej zero zero, słuchajcie, co działa mi na mega niekorzyść, ponieważ mam dzisiaj naprawdę ogromny zapiernicz, em, ponieważ, mordeczki moje kochane, dzisiaj o dziewiątej jestem umówiony na oglądanie e, mieszkania, słuchajcie, ekipy. Tak, wynajmujemy mieszkanie ekipy, mordeczki, e, ale to też niebawem dam wam znaka. A druga ważna kwestia, słuchajcie, jestem na dziesiątą umówiony do Barbera, słuchajcie, dla siebie i dla Gabrysia. Ja po prostu nie wiem, jak ja się dzisiaj z tym wyrobię, no ale muszę, słuchajcie, także działamy, no i lecimy, słuchajcie, zapraszam. Dobra, mordeczki, słuchajcie, zanim wyjdę jeszcze szybko, e, shake białkowy, mam nadzieję, że będzie widzieć, don't forget your e, cardio, mordeczki. No niestety, słuchajcie, jestem na stronie e, Mi Band e, piątka, słuchajcie, jest jeszcze niedostępny, on będzie prawdopodobnie dostępny dopiero po godzinie dziewiątej, ale nie będzie mnie w chacie, więc prawdopodobnie, słuchajcie, zamówię go dopiero jak e, wrócę, e, a więc e, zapraszam ze mną, słuchajcie, i lecimy, guys, lecimy dur!
Dobra, odpalamy naszego potwora i lecimy.
Go. Doc said that ain't paranoia, that's anxiety. Either way, I can feel when people watching me. I don't know.
Okej, mordziaty, słuchajcie, ja już wróciłem na chatę, jak widzicie, słuchajcie, fryzurka, kozaczek, naprawdę perfekto. E, myślę, że wpadnę do tego barbera jeszcze nie raz, ale to, słuchajcie, jeszcze e, nie wszystko. E, mordeczki, kolejna mega ważna sprawa, sprawdźcie, co się dzieje na moim ekranie teraz. Patrz, gościu, czaisz to? Jest niedostępny, niedostępny, słuchajcie, na oficjalnej e, stronie e, Xiaomi, więc w takim razie, słuchajcie, musimy chyba go zamówić z innego źródełka. Dobra, mordeczki, słuchajcie, jest zajebista akcja. Obdzwoniłem kilka sklepów w Białymstoku, będziemy jednak jechać po opaskę, słuchajcie, stacjonarnie. E, z tego co wiem, jest jeszcze kilka sztuk na stanie, dlatego tam już, słuchajcie, e, zapieprzamy, już jedzie, słuchajcie, po mnie kumpel, także lecimy durni, jasna, i będziemy robić unboxing jeszcze na tym materiale.
Zaczynamy, jest, słuchajcie, mój kierowca, jadę. Jadę!
Firmóweczką, kurwa.
Firmowe palino malina, lecimy tam, lecimy dur! <laughs> Dobra, jesteśmy na miejscu, słuchajcie, ja przekazuję kamerę dla mojego zioma trypucia, tiruriru. Dobra. Jadę, wbijamy, dawajcie, dobra. Mam nadzieję, że nie będzie problemu z miejscówkami. Zapyta, zapytamy może kogoś. O. Przepraszam, dostajemy może opaskę Xiaomi Mi Band pięć?
Dzień dobry, ale proszę wyłączyć kamerę.
A, dobra, jasne. Mhm. Y Dobra, słuchajcie, lecimy na Zielone Wzgórza, niestety tutaj nie było, ale, ale Francja, że słuchajcie, dostaliśmy informację, że są pojedyncze sztuki jeszcze na Zielonych. Dobra, jesteśmy. Euro, A G D, Zielone Wzgórza, Trypuć, wjeżdżamy na pełnej. Już bez tej złotóweczki może być, nie? Dziękuję bardzo.
Burżuazja. A dla mnie na paliwo to nie ma, bo firmowe, tak?
Panie paragonik tylko poproszę.
Proszę bardzo. Dzięki, mordeczko, za podwózkę. Pach, żółwik, ziomy to są ziomy. Dobra, no trzymaj się, mordeczko, i lecimy, nie?
Jasne, do zobaczenia, miłego.
Okej, mordeczki, słuchajcie, to co widzicie na ekranie w tym momencie, słuchajcie, jest to Xiaomi Mi Band pięć, a właściwie jego pudełeczko. Tutaj, słuchajcie, jeszcze jest pięknie, ładnie, słuchajcie, napisane. Sorry za ten, za ten cień w tle, słuchajcie, ale tutaj z Andrzejkiem walczę z ostrym cieniem mgły, jest naprawdę ciężko. No, tak się prezentuje, mordeczki, jak widzicie, oryginalny, jest to naprawdę bardzo fartowne, że go dostaliśmy. Fajna taka powłoka, ale to nas, słuchajcie, nie interesuje. Przechodzimy do szybkiego unboxingu. E, dobra, e, słuchajcie, co my tu mamy w środku? W ogóle no fartownie, farta mieliśmy dużego, że w ogóle go złapaliśmy. E, pierwsza rzecz, najważniejsza, słuchajcie, najważniejsza, no najmniej ważna, e, to jest, słuchajcie, kabelek, który będzie nam służył do ładowania. Ja już po prostu mam tych kabelków trochę, no ale słuchajcie, powiem tak, zawsze mieć lepiej niż dwie. A, a, a. Dobrze, walecznie. A, Jezu, jaka folia chińska. O, człowieku, czuć, że chińska, czuć, że chińska. To sobie od razu zabiorę. No człowieku, kabelek jak... Yy... Wait, dobra, yy, kabelek... Wait, co to za wejście, ty? Czego nie wiem, czy to będzie widać. Ale zobaczcie na to, czekajcie. Nie wyostrzy mi tego, co? No wyostrz. Wyostrz. Słuchajcie, takie śmieszne wejście generalnie. No wygląda to następująco. Nie wiem, czy widzicie, ale takie dwie kropeczki.
Mega dziwna rzecz, słuchajcie, nie widziałem tego wcześniej, ale okej. Okay. To jest kabelek. Następna rzecz, którą już mamy, słuchajcie, w zestawie, no i którą ja już, słuchajcie, wyciągałem w sklepie, aby sprawdzić zawartość, to jest oczywiście nasza opaseczka, słuchajcie, czyli najważniejsza rzecz w naszym e, zestawie. Dobra, e, sprawdźmy, czy opaska działa. E, widzę, że oczywiście tutaj e, każe nam sparować z telefonem. Tu też nie wiem, czy będziecie widzieć, ale powinniście no, normalnie, słuchajcie, to widzieć. E, Dobra, to jest opaska. Sprawdźmy, czy jeszcze coś tam jest w środku. A widzę, że jest, więc możemy sobie szybciutko. O, no już, już po opakowaniu, a takie fajne było, no Jezu. Słuchajcie, ja tak zawsze mam, przepraszam, no po prostu ja nie umiem tu się obchodzić z takimi rzeczami. Miało być delikatnie, miało być fajnie, wyszło mordeczki jak zwykle, no rozdupcyłem, przepraszam. Dobra, e, słuchajcie, najwa- e, na, najmniej ważna rzecz, e, słuchajcie, to jest e, instrukcja obsługi, e, którą ja e, od razu, słuchajcie, tutaj wyrzucam na śmietnik, mi to nie jest potrzebne, no jest jakieś tam kilka rzeczy, co tam, tarararararara, no jakieś tam e, takie pierdółki, słuchajcie, ale no powiem tak, legenda głosi, że ktoś to kiedyś przeczytał, no ja tego czytać nie będę. A więc oczywiście mamy, słuchajcie, kabelek i e, Mi Banda piąteczkę w cenie stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych. Dobra, ja to sobie, słuchajcie, teraz paruję, podłączam, no i możemy chyba e, lecieć. Jeszcze taki szybki look, taka opaseczka prezentuje się na ręce, no nie powiem, słuchajcie, jest, jest jakaś taka delikatnie wygodniejsza, tak mi się wydaje. Tutaj, słuchajcie, macie mojego e, Mi Banda czwóreczkę, który już dzisiaj zrobił dwanaście tysięcy kroków. No i jak możecie, słuchajcie, zobaczyć, nie wiem, czy tu będzie widać, ale tutaj, słuchajcie, w tym miejscu ta opaska mi się już po prostu porwała, ja to musiałem niestety e, sklejać e, klejem. E, śmieszna sprawa, słuchajcie, ponieważ taka sama opaska, bez oczywiście Mi Bandzika, kosztuje, słuchajcie, w Mi Store dwadzieścia czy trzydzieści dziewięć złotych. No dla mnie to jest jakaś w ogóle kompletna fikcja, e, kawał chińskiej gumki za, e, za, słuchajcie, to powinno być za, nie wiem, za dziesięć złotych maksymalnie, na pewno nie za e, trzydzieści. E, no ale cóż, no słuchajcie, no nie ja tutaj dyktuję e, ceny, prawda, także no. E, I tutaj jeszcze oczywiście nowy Mi Bandzik, panie śmigany jeszcze, ale, ale będzie, słuchajcie, teraz normalnie nadupcane w klubach, esa. Okej, mordeczki, słuchajcie, spróbujemy teraz dodać naszą opaskę do naszego oczywiście e, telefonu. Mam nadzieję, że wszystko jest wyostrzone pięknie, ładnie. Jeżeli nie, to przepraszam, mordeczki, dopiero uczę się e, w ogóle e, tego aparatu nowego, którym nagrywamy, a więc tak, przechodzimy pach, dodajemy opaseczkę, zgadzam się, wyszukiwanie, szuka nam teraz opaski, którą ja mam oczywiście e, tutaj. No i czekamy, czekamy, co się stanie. Prawdopodobnie za chwilę będę musiał też potwierdzić na opasce. Potwierdź na opasce. Jest, jest, oczywiście potwierdzamy. Ja już dostałem i jak widzicie tutaj, a może nie widzicie, jo, już słuchajcie, wszystko śmiga, nie? Czajcie, już wszystko pięknie, ładnie śmiga. Dobra, e, aktywowy, dobra, opasek zegarków, tylko jedno urządzenie byłoby dostępne, dobra, jasne, aktywuj.
E, jasne, mordeczki, no ja mam, miałem Mi Banda czwórkę, teraz zamieniam go na piątkę. E, pomyślnie aktywowane urządzenie, słuchajcie, to będzie e, urządzenie, e, które będzie po prostu mierzyć mi e, wszystkie, wszystkie e, pomiary i tak dalej. Ciekawe, czy załaduje mi ilość kroków dzisiaj, jestem, jestem mega ciekawy. Zaprojektuj wyświetlacz. O, własne skróty. Dobra, no to mi się podoba, to mi się podoba. Co tu mamy? Kontrola zdalna fotografu. O kurde, ej, to może być sztos. To może być sztos. No jeżeli będzie, słuchajcie, wysyłał zapytanie, żeby robić na przykład zdjęcie, to może być naprawdę kozak. jedenaście rodzajów mm, aktywności, spoko. Cierpisz z powodu stresu. Sprawdź poziom stresu w dowolnym momencie, aby prowadzić... Co? Dobra, mordeczki, no i słuchajcie, mamy już połączoną opaskę, macie procent naładowania baterii. No i słuchajcie, wszystko tak jak było miejsce w czwóreczce, z tego co widzę, tutaj możecie sobie poustawiać jakieś, słuchajcie, fajne, fajne rzeczy na niej. No ale oczywiście my tego nie będziemy, słuchajcie, specjalnie w tym momencie robić. Tutaj oczywiście, słuchajcie, jest opaska, jakieś tam rzeczy, odblokowywanie ekranu, słuchajcie, przy pomocy oczywiście Bluetootha, jak będziecie w po w odległości, połączenia przychodzące, słuchajcie, alarmy, alerty aplikacji, es em esy. Jest tego troszeczkę, słuchajcie, ja nie chcę wam tego wszystkiego pokazywać, ponieważ to wszystko miało też miejsce na Mi Bandzie czwóreczce. No i co macie, słuchajcie, lokalizację opaski, no to jest w moim przypadku akurat lewa, lewa, słuchajcie, lewy nadgarstek, jakieś tryby nocne, uruchamianie w tle, słuchajcie, uświetla-, ustawienia wyświetlania, wszystkie takie rzeczy, słuchajcie, możecie sobie tutaj poustawiać e, i tak dalej, ale tym się nie będziemy, słuchajcie, zajmować, no nie jest to kanał technologiczny, to jest, słuchajcie, mój daily content. E, o, widzę, że tu jest jeszcze jakaś aktualizacja, o, proszę. No i widzicie, no trzeba, słuchajcie, aktualizować to i tak dalej. No i mordeczki, słuchajcie, no nie będę was dłużej męczył. Przechodzimy do podsumowania i będziemy po prostu kończyć. Także jazda. No a więc mordeczki, słuchajcie, ja mam nową opaskę, która się w tym momencie jeszcze aktualizuje. Słuchajcie, załatwiłem dzisiaj sporo spraw, byłem też u Barbera, którego was serdecznie, serdecznie polecam. No i mordeczki, zabieram się teraz za montowanie tego materiału. Jeszcze proszę was na koniec o zostawienie tysiąca łapeczek w górę, ponieważ słuchajcie, sprawia to naprawdę mega trudność robienie takich daily. Dopiero teraz zauważam, e, jaki jest to ciężkie, no ale myślę, że słuchajcie, będzie warto. Dajcie znać, słuchajcie, w komentarzach, czy e, podoba wam się tego typu seria, a ja zapraszam serdecznie na kolejny daily vlog już jutro. Trzymajcie się, siemaneczko, bang!